Dr Michał Łuczewski, socjolog Centrum Myśli Jana Pawła II, będzie naszym gościem 9:45. Mniej więcej, bo czas chyba na sumę wydarzeń, jeśli chodzi o pielgrzymkę do Brazylii. Żeby nie było gadania, że my dziś tylko nad morzem, to dla odmiany Państwu pokażemy teraz chałupy. Możemy pokazać? Proszę bardzo, wedle życzenia.
Jaki spokój.
Ale jak rozumiem, zgodnie z umową u naszego Bronisława pod palcem także inne obrazki. Więc może w góry? Proszę bardzo. Wołasz i masz. Szczyrk. Słoneczny, zalany słońcem.
Mam nawet wrażenie, tak, że bardziej słoneczny.
Co tam jeszcze macie, kochani?
Pewnie Warszawę.
Wisła? No to dajcie Wisłę. Proszę bardzo, jest i Wisła. Zachęcamy Państwa do wycieczek górskich. Jeżeli już to o tej porze, bo później będzie tam nieznośnie. Wiem, co mówię, proszę mi wierzyć. Będziemy dziś także na plaży jeszcze raz, bo już tam zawitaliśmy chwilę temu. Paweł Domański rzeczywistość w Legionowie Państwu... W Legionowie. W Świnoujściu Państwu opisuje i pokazuje z bliska i w detalach.
Ale w Legionowie też będzie upalnie.
Też będzie upalnie, a ja Państwu już teraz zapowiadam, że jeszcze chwila, jeszcze moment i Marcin Rosiński powie dzień dobry z Dolnego Śląska. 8:35, teraz o 8:40 przenosimy się jeszcze raz do... Jakżeż to miasto na Dolnym Śląsku się nazywa? Do Marcina Rosińskiego w każdym razie, który będzie wytwarzał papier. Obiecał nam to w ostatnim wejściu, maszyny gotowe do pracy, więc zobaczymy, jak się w dawnych czasach papier wytwarzało, bo dziś ta sztuka odchodzi w niepamięć, bo dziś Twittery, bo dziś iPady, laptopy, etc., etc. Ale to za chwilę, bo teraz o pogodzie, Monika.
Prognoza na cały tydzień, jeśli Państwo pozwolą. Zaczynamy wprawdzie od najbliższych godzin, ale zobaczmy, co się będzie działo. Będzie upał w każdym regionie, dzisiaj powyżej 30 stopni, od 30 w północno-wschodnich regionach do 36, 37 na zachodzie kraju. No i będą też burze. Po południu albo późnym wieczorem, choć teraz już grzmi w wielu miejscach w Wielkopolsce, w środkowej i wschodniej części Wielkopolski, na Kujawach i gdzieniegdzie na Pomorzu. Ale po południu te burze rozwiną się na wybrzeżu, Pomorzu, gdzieniegdzie w centrum kraju, na Pogórzu Karpackim i w Karpatach i mogą być bardzo gwałtowne. Jutro bardzo gwałtownych też zjawisk spodziewamy się w wielu miejscach w Polsce, bo nad Polskę wkroczy front atmosferyczny z chłodniejszym powietrzem. Ono się zderzy z tym, które wypełnia teraz kraj, więc będzie naprawdę niebezpiecznie. Ale jeszcze gorąco. Dopiero od północnego zachodu zaczniemy odczuwać spadek temperatury. We wtorek temperatura już się obniży w wielu miejscach o 10-15 stopni. Tylko na Suwalszczyźnie i Mazurach może być około 30. No i burze przesuną się głównie nad wschodnią połowę kraju. Na zachodzie jeszcze będzie padać, ale z przerwami coraz słabiej. A w środę pogodnie będzie od Suwalszczyzny przez Mazowsze aż po Małopolskę. Natomiast w pozostałych regionach mogą się pojawiać przelotne opady deszczu, a termometry już pokażą od 24 do 27 stopni.
W czwartek od 23 do 29 na Dolnym Śląsku. Może trochę popadać, jednak przeważać ma słoneczna pogoda, a w piątek znowu zacznie napływać od zachodu i południa upalne powietrze. Będzie bardzo dużo słońca. Kolejny weekend też zapowiada się upalnie z temperaturą znowu powyżej 30 stopni do 35 na Dolnym Śląsku. A w niedzielę na koniec tego tygodnia wrócą kolejne burze. Tak się zapowiada ten tydzień. Krótko mówiąc, z dużą ilością słońca, z wysoką temperaturą, ale też z burzami, na które szczególnie uważajmy.
37 stopni powyżej zera w cieniu dla porządku. Duszniki Zdrój, już sobie przypomniamy, tam będziemy z Marcinem się za chwilę wizytowali. Trochę tacy kolesie pogubieni jakby przez chwilę.
Nasze bociany, mam wrażenie, że też sobie fajnie radzą i ładnie spacerują.
Ale się znaleźli. Panie redaktorze, ta miejscowość, gdzie się czerpie papier ręczną metodą, to Duszniki Zdrój, oj nieładnie być tak nieprzygotowanym. No przeprosiłem przecież.
Ojeju, ojeju.
A w słowie ładnie brakło literki jednej. A propos.
Nieładnie tak, niedokładnie pisać.
Nieładnie tak, niedokładnie pisać. Ale dziękuję panu Chris P. za to, że był czujny i zwrócił uwagę. To się więcej nie powtórzy. Nie powtórzy się choćby dlatego, że napisałem sobie na kartce Świnoujście. To jest następna miejscowość, z którą będziemy się łączyli. Tam jest Paweł Domański. W poprzednim wejściu jeszcze w długich portkach. No nie wiem, może się przekona, że jak jest ciepło, to trzeba być trochę bardziej plażowo. A w dalszej kolejności pan profesor Stanisław Gomułka, ekonomista z BCC, będzie naszym gościem. Opowie nam o tym, co dalej, kiedy już ten pierwszy próg minęliśmy. Tymczasem 9:05. No i tak dobrnęliśmy prawie do końca. Diana zakończyła swój poranny dyżur. Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Tobie, Marku.
Diana nie lubi, kiedy się mówi, że była ozdobą tego poranka, bo to jest seksistowskie, więc powiem tak. Diana, chłopie, fajnie, że wpadłaś
Ja też się cieszę.
na cały ten tydzień. Będziemy prognozować pogodę już za chwilkę. A teraz do tej włoskiej miejscowości, czy później? Później. To pogoda za chwilę. No i tak dobrnęliśmy prawie do końca. Diana zakończyła swój poranny dyżur. Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Tobie, Marku.
Diana nie lubi, kiedy się mówi, że była ozdobą tego poranka, bo to jest seksistowskie, więc powiem tak. Diana, chłopie, fajnie, że wpadłaś
Ja też się cieszę.
na cały ten tydzień. Będziemy prognozować pogodę już za chwilkę. A teraz do tej włoskiej miejscowości, czy później? Później. To pogoda za chwilę. Nie było tak, jak już kiedyś z papiestwem bywało. Słuchaliśmy go, ale nie słyszeliśmy. Albo na odwrót. Doktor Michał Łuczewski, socjolog Centrum Myśli Jana Pawła II był naszym gościem. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Bardzo dziękuję.
Dziś rano mówiłem Państwu, że już leje, leje. To jest dowód na to. W Wielkopolsce dzieją się takie rzeczy. Upał upałem, ale uważajmy, bo za nim idzie front, a z frontem wszystko to, co nam włos na głowie jeży, a już to kiedyś wszystko widzieliśmy. Bardzo Państwu dziękujemy za ten poranek, za cały mijający tydzień. Miło mi było z Państwem ten tydzień spotkać. Programy lokalne za chwilę. Do zobaczenia.